World silver medalist. Oh, and he stood up. Ah, everybody with a smile on their face. 148 meters. And I can now tell you that equals the distance that Stefan Kraft of Austria did in his second training round. Well, he's going to lose the telemark marks. 4 points are going to come off straight off, but frankly, who cares? He is.
I Japończycy na szóstym miejscu tracą do nas po czterech skokach 7,5 punktu. Yukiya Sato, rekordzista nieoficjalny letniego anturażu Wielkiej Krokwi, 145 metrów. Ależ piękny, daleki skok. To było w granicach ponad 145 metrów, a więc niechybnie będziemy tutaj mieli skrócony rozbieg. Przypomnijmy, że dotąd 143,5 i teraz mamy rekord skoczni i to jest bezwzględny rekord, już bez podziału na zimę i lato. 147 metrów Yukiya Sato zatem ma w tym momencie w ręku i letni rekord Wielkiej Krokwi, i zimowy. 147 metrów. Niesamowite, ale to też trochę niepokojące, no bo
Piętach. Tylko 6,4. Johann Andre Forfang, bardzo ważny skok.
Czy wrócą do gry Norwegowie, to jest pytanie i to jest rekord, rekord, rekord.
Ojej! Ojej!
I teraz wie Stöckl, że wrócili do gry i to w sposób niewiarygodny. A więc mówiłem, 138 metrów.
138 metrów. O 2,5 metra dotychczasowego rekordu.
Metra dalej od rekordu Austriaka Widhölzla.
Wydawało się, że tutaj nie można wylądować na takiej odległości, a on to ustał, nie przewrócił się. 138 metrów, odjęte 7,7 punktu dla Johanna Andre Forfanga. No coś niewiarygodnego, co zrobił reprezentant Norwegii.
Nawet to lądowanie na dwie nogi nie pozbawi go ogromnej liczby punktów. I teraz zadowolony Tande. Odzyskali wiarę, ale skok był Forfanga rewelacyjny, chociaż mówiliśmy, jeżeli ktoś doleci daleko, to ta poduszka wyniesie.
Ahonen. Janne Ahonen będzie walczył o kolejną wygraną. Czy też będzie rekord skoczni, proszę Państwa. Fantastyczny skok.
Niesamowite.
Tak po cichu zaczął ten skok, szybko, nie czekał. Fantastyczny skok, wydaje mi się, że jest lepiej niż rekord Adama Małysza.
Chyba tak, chyba tak.
100 ile? 150, zaraz zobaczymy. Będą musieli specjalnie mierzyć sędziowie. Mówiłem, kiedy rozpoczynaliśmy transmisję, że jest mocny, że widzę go jako faworyta, bo on na treningach skacze równo 155,5 metra, a więc riposta tego wielkiego mistrza 20,5 metra dalej aniżeli w pierwszym skoku. Ależ to jest fighter. Niewiarygodne. I nieważne tutaj jakie noty za styl, bo tam wylądować to trzeba mieć nogi ze stali, wyobraźnię niesamowitą. <laughs> Trenerzy nie są w stanie uwierzyć. Jego trener Ari Saukko po prostu twierdzi, że Janne od
Irana Tepesza. No i popatrzmy na skok niespełna 25-letniego Słoweńca. O, bardzo ładnie, daleko! O, wczoraj także z dobrej strony pokazał się w kwalifikacjach, był trzeci. No i chyba ten mały kryzys formy, jaki dotknął go podczas konkursu w Sapporo, ma już za sobą. 152 metry, a zatem wyrównany rekord obiektu, który od 2005 roku należy do Jana Ahonena. Brawa dla Jurija Tepesza za ten skok.
Ponad 2 metry wiatr na sekundę. Będzie miał odjęte 24 punkty właśnie za ten wiatr z dołu skoczni. No ale bardzo wysokie noty sędziowskie, po 19,5 punktu od czterech arbitrów. No i ta odległość.
15. platforma startowa. Nadal dobre warunki. No i zobaczmy, jak wykorzysta je Gregor Schlierenzauer, który prezentuje się tutaj w każdym skoku bardzo dobrze. 85 km na godzinę na progu, złapał noszenie, wylądował poprawnie, no i teraz uniesione ręce w geście triumfu, w geście takiej satysfakcji, zadowolenia z tego skoku. No i Gregor Schlierenzauer zostaje nowym rekordzistą trambulina Valea Carbunari, tej skoczni, która po raz pierwszy gości zawody Pucharu Świata. 103 metry Gregora Schlierenzauera, wiatr pod narty 1,5 metra na sekundę. No tak silnego podmuchu nikt tutaj jeszcze nie miał, a zatem decyzja sędziów będzie zaprawdopodobnie taka, że ta belka zostanie przesunięta w dół, rozbieg zostanie obniżony. No ale Gregor Schlierenzauer na pewno pozostanie przynajmniej na jakiś czas rekordzistą obiektu. Cieszy się kolega z reprezentacji Stefan Kraft. Konstantin Schmidt w powietrzu, dobra prędkość na progu, on też złapał noszenie i także daleko skacze, tam już nie było telemarku. Bał się, aby tutaj ten skok ustać. Spójrzmy na wiatr. Dokładnie metr na sekundę, 103 metry! Wyrównany zatem rekord Gregora Schlierenzauera.
0,9 metra na sekundę pod narty teraz po korekcie, a zatem Gregor Schlierenzauer miał znacznie lepsze warunki do tego skoku. Konstantin Schmidt będzie miał odjętych nieco ponad 7 punktów, no a zatem on teraz, chociaż tutaj sędziowie nawet dość łagodnie potraktowali to lądowanie, bo widzę 18, 18,5, tylko jeden sędzia rumuński dał 17, Stefan Horngacher triumfuje. No bo prawdopodobnie aby te warunki były pewnie zbliżone do tych, w których skakał Karl Geiger. Jest zielone światło, a zatem Stefan Kraft już na progu. Ładny, spokojny lot i daleki. Przesuwała się ta linia zielona w dół ze skoku. To oznacza, że ten wiatr się nasilał podczas skoku lidera Pucharu Świata. 1,2 metra na sekundę. A zatem znów ten wiatr się odwrócił i 103 metry. To już trzeci zawodnik, który dopisuje się do tej listy rekordzistów skoczni w Rasnowie. Trzeci skok dokładnie na 103 metr. 1,3 w tej chwili po korekcie, a zatem będzie miał ponad 10 odjętych punktów, dodane 3,4 za obniżony rozbieg. No zobaczmy, Karl Geiger jednak skakał w dużo gorszych warunkach, no ale też skoczył krócej, 0,9 metra na sekundę pod narty miał Konstantin Schmidt. No i zobaczmy.
Rekord świata, poprawił go później Stefan Kraft. Robert Johansson. No, wyciągnął fenomenalnie ten skok, wprawdzie wylądował bez telemarku, ale to była świetna odległość, to było daleko poza HS, poza rozmiar skoczni, poza 134 metry i nieważne, że sędziowie dali po 16, 16,5 punktu, nieważne nawet, że odejmą prawie 15 punktów, dokładnie 14,9 za ten wiatr wiejący pod narty, bo Robert Johansson skoczył. I tu zawieszam głos, bo wciąż 144 metry, o 3 metry dalej od rekordu skoczni Andreasa Koflera, rekordu sprzed lat 8.
No, czy to nie był, czy to nie nowy rekord skoczni? Tak.
144 metry Roberta Johanssona.
Prosimy o to tych, którzy do tej pory otrzymywali najlepsze noty. No ale popatrzmy. Simon Ammann. Tu może być daleko i będzie bardzo daleko, ależ daleko pofrunął reprezentant Szwajcarii. To jest skoczek, który potrafi skoncentrować się właśnie na tym najważniejszym skoku. Potrafi skakać słabo na treningu, w kwalifikacjach, ale kiedy przychodzi do zawodów 146 metrów. Drodzy Państwo, o 3 metry pobity rekord skoczni Gregora Schlierenzauera. 143 metry. 143 metry pofrunął Schlierenzauer 7 marca 2008 roku. Martin Kienzle no przeskoczył skocznię Simon Ammann. 146 metrów.
Pozwoliło mu skoczyć 138,5 metra. Ale teraz Kamil Stoch. Wysoko zawiesił mu poprzeczkę Robert Johansson, 145,5, 144. Kamil w powietrzu, pięknie, wysoko, ależ znakomicie, niewiarygodnie. On skacze poza wyobraźnią pozostałych rywali. 146 metrów, to jest nowy rekord skoczni. To, co wyprawia Kamil Stoch, przechodzi narciarskie pojęcie. Jest niewiarygodny w tym, co robi. Ile trzeba skoczyć, tyle skacze. No przecież 145,5 Roberta Johanssona, o 2,5 metra pobity rekord skoczni. Wydawałoby się, że no ciężko będzie to wszystko poprawić, a Kamil Stoch skacze w niewiarygodnym stylu. Do tego noty 19,5, 19,5 razy 2, 3 dziewiętnastki, odjęte 16,4 punktu. Kamil oczywiście będzie liderem.
Kraft her før vi har Kamil Stoch. Østerrike som var 62,3 poeng bak Norge etter forrige pulje.
Kommer bra ut.
Ja, og så stikker han ut her, Stefan Kraft!
Ja, for en høyde! Oi, oi, oi!
Oi, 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 for en utrolig lengde på østerrikeren!
Er det verdensrekord igjen? <laughs>
Skal vi ha nok en verdensrekord? Skal vi ha dagens andre her?
Å, nå vet jeg ikke om jeg orker mer. Hvor langt var det?
253,5!
93,5!
Og så står han her, Stefan Kraft!
Oi, oi, oi!
Vasiljev som falt på 254!
Ja, det her er så vilt. Han har så mye høyde nedover. Jeg trodde ikke han skulle være i stand til å stå på de lengdene der. Se for en høyde han har når han kommer ned for landing her.
Ja, er han nedi der, da?
Er ikke rumpa nedi?
Ja, det tror jeg, men hva tror dommerne? Å, det er millimeter!
Åh!
Det er én dommer her som trekker 12. Det er nordmannen som tror han er nedi, men ellers
Razy na podium w tym sezonie, 248 metrów z kwalifikacji, to jego rekord życiowy, ależ wieje mocno pod narty. 80. Ryoyu Kobayashi, gdzie on wyląduje? Niewiarygodny skok Ryoyu Kobayashiego, ależ odpalił petardę Ryoyu Kobayashi. Jak daleko on wylądował, w którym miejscu będzie miał odjętych 11,8 punktu za wiatr, ale to jest nieważne, bo ważna jest odległość. 252 metry, nowy rekord skoczni o pół metra dalej niż Kamil Stoch w marcu 2017 roku. 1,5 metra bliżej od rekordu świata. Ryoyu Kobayashi w tym ostatnim dniu jak gdyby nie chciał zostawić wątpliwości, złudzeń co do tego, kto jest królem tego sezonu. On chce zgarnąć wszystkie lewe w tym sezonie.
Wielkie, wielkie brawa. Noty od sędziów, to myślę o czym, owszem, ważne, bo po 16,5, 16, 17 punktów nie mógł dostać większych. Lądowanie w głębokim przysiadzie, ale tutaj, Przemek, ja się zgodzę z twoją teorią. Jeżeli już osiąga zawodnik taką odległość, tak niebotyczną odległość, 252 metry, tutaj te noty.